Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj będzie bardzo krótkie nagranie, może z 10 minut zajmie, ale chcę Wam pokazać taką jedną podpowiedź, która mi bardzo, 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 bardzo pomogła. To było z 10 lat temu, kiedy ja zaczynałam się bawić, czy jak gdyby już bardziej poważnie z ambicją podchodzić do nauki fotografii. Mówimy tutaj oczywiście o fotografowaniu, bo to jest rzecz, która pomoże tym wszystkim, którzy są na lustrzankach jeszcze. Lub dzięki Bogu, że są, obojętnie, jeszcze, nie jeszcze, nieważne. Czyli dla tych, którzy są na lustrzankach i podpowiem Wam rzecz, którą mi podpowiedział profesjonalny wtedy fotograf, wiele, wiele lat siedzący w fotografii, robiący zdjęcia, śluby, wszystko i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj Wam pokażę, zrobiłam taką scenkę, będę robiła zdjęcia tym 19-letnim aparatem, czyli pełną lustrzanką APS-C. Okay. Przygotowałam dzisiaj taką scenkę, tutaj zaraz Wam pokażę, bo będę to wszystko filmowała, żeby pokazać Wam tą sztuczkę lub to takie podpowiedź, żebyście wiedzieli, kiedy, jak robicie zdjęcia lustrzanką, kiedy nie macie też jak gdyby, no nie ma w tej starszych modelach, kiedy nie ma podglądu na żywo, tak, czyli dopiero zdjęcie możecie sprawdzić po tym, jak je zrobicie. Przygotowałam właśnie taką scenkę i będę to wszystko nagrywała po to, żeby Wam to pokazać. Robię to oczywiście na Nikonie D80, 19-letni aparat i na obiektywie też Nikona 50 mm 1/8 D. O, w ogóle tu powiem Wam taką ciekawostkę, bo to też o tym nie wiedziałam, bo jak gdyby też rozpoznają markę i parametry i zakulisowe sprawy <laughs> związane z Nikonem na przykład. Okazuje się, że jeżeli mamy ten aparat, który ma silnik autofokusa w sobie, a mamy na przykład Nikona obiektyw D, to który nie ma w sobie silniczka, jeśli dobrze pamiętam, to wtedy trzeba tutaj, tak jak to widzicie, jeżeli ustawimy to na F22, tu jest taki przesuwak i wtedy on nam się blokuje i wtedy nam robi, poprzez aparat robi nam autofokus. Jeżeli tego nie przestawimy, się okazuje, czyli nie ustawimy na 22 i nie zablokujemy, to aparat nie będzie mógł ostrzyć, a obiektyw nie będzie mógł ostrzyć, może w ten sposób. Ok, do rzeczy. Rzecz polega na tym, żeby wiedzieć, czy jakość zdjęcia jest dobra, czyli czy nie poruszone będzie, czy nie będzie rozmyte. I teraz tak, mówimy tutaj o robieniu zdjęć na funkcji A, czyli priorytet otwarcia przesłony. I ja dla potrzeb tego nagrania w tym ustawieniu będę to robiła, więc ponieważ mam priorytet A, czyli otwarcia przesłony, aparat mi dobierze szybkość migawki i tu jest klucz do tej podpowiedzi, do tego triku, do tego czegoś, co mi naprawdę dało. Uf, wiedziałam, w którą stronę iść, wiedziałam, że coś jest nie tak i wiedziałam, jak się do tego zabrać. Ok, to co będziemy teraz filmować, zaraz Wam pokażę. Ok, to, co będziemy w tej chwili filmować, to jest ten bez, który ukradłam gdzieś zza płotu tutaj, idąc z Lucy na spacerze i to będzie jak gdyby nasza martwa natura. Tutaj mam przygotowaną lampkę, którą będę sobie oświetlała, zaraz ją włączę, żebyście zobaczyli inaczej, ok. I wtedy mam troszeczkę inny, tak jak tutaj widzicie, zupełnie to w tym momencie inaczej wygląda, tak? I to jest taka zwykłe podświetlenie, nie wiem, LEDowe oświetlenie. Ok. I teraz ja przechodzę do robienia zdjęć. I na początek ustawię sobie tak, że będę miała kontrolę ekspozycji przejaśnioną. Co to znaczy? To znaczy, że jak ja sobie to przycisnę, nie wiem, czy to będzie widać w tej chwili. Tutaj, ok. Tu mam minus 1/3, czyli mam zaciemnione. Ja sobie zrobię dla potrzeb tego filmu, zrobię sobie, ok, widać to? Zrobię sobie plus 1/3, czyli mam za jasno, teraz aparat ustawiłam tak, żeby było, jeśli chodzi o kontrolę ekspozycji, o regulację ekspozycji, że będzie za jasne zdjęcie. Uwaga, robię zdjęcie. I teraz zrobię to zdjęcie jeszcze raz z mikrofonem przytkniętym do aparatu, bo chcę, żebyście słyszeli, bo teraz najważniejsze, żebyście usłyszeli dźwięk migawki. Uwaga, robię zdjęcie. Mam nadzieję, że słyszeliście, że to było pyp, pap, pyp, pap, czyli dosyć wolny dźwięk migawki. Teraz co zrobię? Uwaga, przypnę mikrofon, żeby muszę mieć rękę wolną. Ok. Teraz natomiast ustawię ekspozycję na zmniejszę prześwietlenie, zobaczymy na 0, mam nadzieję, że to widać, na 0,7. Ok? Robię zdjęcie.
Mam nadzieję, że słyszeliście. Jeszcze raz zrobię zdjęcie. Słuchajcie dźwięku migawki. Czyli jest już wyraźnie krótszy, szybszy ten dźwięk migawki. A teraz zrobię zdjęcie, które będzie miało ekspozycję ustawioną na 0. Widzicie tutaj? OK. Sobie ją ustawię. Jest 0, czyli teoretycznie według aparatu pomiar światła będzie, ekspozycja będzie wyzerowana, będzie w jak najlepszym ustawieniu. Uwaga, robię zdjęcie ekspozycji na 0. Jeszcze raz zrobię, żebyście usłyszeli dźwięk migawki. Mam nadzieję, że słychać. Jeszcze raz. Ok. A teraz zobaczymy, co się będzie działo, jak ustawię ekspozycję trochę przyciemnioną, ok? Czyli skrócę czas otwarcia migawki. Na przykład na minus 0,7. Uwaga. Aha, jeszcze raz. Mam nadzieję, że słychać różnicę, czyli bardzo króciutki. A teraz jeszcze sobie zrobię jeszcze raz i ustawimy to, zrobimy sobie na 1,7 minus, 1,7 minus, ok? Mam nadzieję, że słychać było. Mam nadzieję, że było słychać, jak szybko w tym momencie migawka się poruszała. I teraz, ok, więc mam nadzieję, że teraz przy tej sztuczce dźwiękowej będziecie wiedzieli, czy macie ustawiony aparat w ten dobry sposób, że po dźwięku, po szybkości otwarcia i zamknięcia migawki. Im ten dźwięk jest krótszy, tym znaczy to, że zdjęcie jest inaczej. Im ten dźwięk jest jeżeli ten dźwięk jest długi, dang, to znaczy, że macie prześwietlone zdjęcie i te zdjęcia, tak jak widzieliście, będą rozmyte, rozmazane. Im my skracamy dźwięk migawki, który powinien być tu, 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 bardzo szybki po sobie następujący, to jest nasza dźwiękowa podpowiedź, dźwiękowe zrozumienie, że mamy ekspozycję dobrze ustawioną. Tak? Okej. Mam te same ustawienia, chcę jeszcze raz, trzymając aparat przy oku, oczywiście z dalszego będę robiła <clears throat> ujęcia, ale chcę, żebyście, mam nadzieję, że będziecie słyszeli dźwięk migawki, ok?
Szybkiej, ok? Bo jest bardzo dobrze ustawiona ekspozycja. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Oj. I to jest, jeżeli sobie to teraz, jeżeli ekspozycję sobie zrobię, jeżeli sobie zrobię ekspozycję, zobaczymy, co będzie na 0. Dalej robimy te same ustawienia, uwaga. 0, jeszcze nawet lepiej. Ok, niech się... Szybko, ok. A teraz sobie znowuż jeszcze raz ustawię, żeby Wam pokazać na plus 2 na przykład. Uwaga. Me, me. I niech to będzie dla Was podpowiedzią, jak dźwiękowo <laughs> można wiedzieć, czy dopasowanie ekspozycji, czyli do ustawienie parametrów jest odpowiednie, jest dobre i czy zdjęcie będzie poruszone albo nieporuszone. Mam nadzieję, że Wam to pomogło. Pamiętam, że dla mnie to było czymś fantastycznym, absolutnie fantastyczną rzeczą. Uratowało mi wiele, że tak powiem, brzydkich wyrazów wychodzących z moich, znaczy uratowało moje uszy <laughs> przed wysłuchiwaniem bardzo brzydkich polskich wyrazów wychodzących z moich ust wtedy. I pamiętam, że to było w lesie i takie przepiękne, przepiękne drzewo było, przepięknie słońce w liście, to było, nie pamiętam oczywiście, jakie to drzewo, ale pamiętam ten, jak ustawiłam sobie wszystko i ten w końcu tu, tu, jak ta migaweczka była taka tu, tu. I ja potem popatrzyłam i mówię, Boże, wiem, rozumiem, mam. Więc mam nadzieję, że i dla Was, dla tych z Was, którzy pracują na lustrzankach, którzy uważają lustrzanki dopiero jak gdyby się uczą lub rozkminiają, lub dają sobie kolejne jakieś etapy rozwoju. Mam nadzieję, że to Wam pomoże. Być może słyszeliście o tym, być może to znaliście, ale mi to pomogło bardzo, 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 bardzo i mam nadzieję, że wielu z Was też będzie z tego korzystało, z tej podpowiedzi. Ok? Dziękuję ślicznie, to było na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie, pa, pa.